W dwa tysiące siedemnastym roku istnieje szansa, że do sklepików szkolnych powróci drożdżówka. Wypiek drożdżowy Radziwiłłówka posiada mniejszą zawartość cukru, dzięki czemu spełnia obecne kryteria zdrowotne.
Drożdżówka może być pełnowartościowym daniem, które ma w sobie wartości odżywcze i dostarcza też węglowodany, więc pomysł drożdżówki Radziwiłłówki jest jakby pomysłem wychodzącym naprzeciw potrzebom uczniów, którzy potrzebują zjeść te drugie śniadanie, a wiemy, że z badań, że bardzo dużo uczniów nie je tego drugiego śniadania. Pomysł na nazwę wynikł z konferencji zorganizowanej w Ministerstwie Zdrowia w zeszłym roku, i która miała pozwolić na opracowanie nowych receptur, tak aby wprowadzić produkty do szkół.